Dzisiaj zaczynamy razem gotować. Na początek wybrałyśmy dla Was sałatkę tabbouleh, ze względu na to, że jej głównym składnikiem jest natka pietruszki, która zawiera duże ilości żelaza. Na początek bierzemy kaszkę burgul, która wygląda tak. Przekładamy ją na sitko i przelewamy gorącą wodą. Następnie przelaną kaszkę umieszczamy w misce.
Dużej misce. I zabieramy się za resztę składników,
Tak. Teraz zabieramy się za cebulę. Trzeba ją posiekać bardzo drobno.
żeby nie była jakoś bardzo wyczuwalna w naszej sałatce.
Tak.
Mamy posiekaną cebulkę
Tak, którą następnie przykładamy do miski.
do naszej kaszki burgul.
Tak. Następnie bierzemy ziele angielskie.
Niestety nie udało nam się zdobyć ziela angielskiego mielonego, jest to dosyć trudne, dlatego też zaopatrzyłyśmy się w moździerz i ziarenka ziela utrzemy.
Tak.
Utarte ziele. Mamy troszkę większą szczyptę, następnie dokładamy do naszej kaszki i cebuli.
Po zielu angielskim zabieramy się za pomidora, którego sparzyłyśmy wcześniej.
Pomidora też musimy bardzo drobno posiekać, ponieważ sałatka ma być dosyć drobnoelementowa.
Mhm. Wycinamy gniazda pomidora.
Czeka na nas jeszcze pietruszka, cytrynka oraz miętka.
Po wycięciu gniazd pomidora obieramy ze skórki.
I zabieramy się za siekanie.
Tak. Pomidora również musimy pokroić bardzo drobno. Bardzo drobną kostkę.
Pomidora mamy posiekanego bardzo drobno. Teraz musimy go dołożyć do reszty naszej sałatki.
Tak, dlatego przekładamy natkę pietruszki na talerz, a pomidora przekładamy na sitko, żeby, tak, żeby,
Odmiennie od całej reszty, nie do sałatki jeszcze.
żeby mógł ten sok obciec.
A nasz pomidor jest bardzo soczysty, więc soku będzie dużo.
Tak.
Teraz zabieramy się za nasz główny składnik, czyli natkę pietruszki, która jest naszym źródłem żelaza w tej sałatce. Taki pęczek natki dostarcza około pięciu miligramów żelaza. Jest to połowa zapotrzebowania dziennego mężczyzny.
Mhm. Do natki pietruszki bierzemy jeszcze kilka gałązek mięty.
Mięta jak najbardziej świeża, suszona się tutaj nie sprawdzi.
I teraz wszystko razem siekamy.
Podobnie jak poprzednie składniki, to też musimy posiekać bardzo drobno. Mamy bardzo drobno posiekane zioła i teraz możemy już w sumie łączyć naszą sałatkę.
Tak. Przekładamy pomidory do miski,
Sok z pomidorów już się w niej znalazł wcześniej.
a następnie przykładamy natkę pietruszki.
Z miętą.
Z miętą, tak.
Mamy tyle tych ziół, że jest ciężko je przetransportować, ale myślę, że już nam się udało.
Tak, żeby nic nie wysypać. Tak.
Teraz trzeba to wszystko razem wymieszać. Delikatnie, żeby nie wysypać naszej wspaniałej pietruszki, która pięknie pachnie. Niestety nie możecie tego poczuć, ale mamy nadzieję, że ugotujecie sobie taką sałatkę sami w domu i będziecie mogli się o tym przekonać.
Powąchać.
Teraz musimy jeszcze dodać nasz ostatni składnik, którym jest sok z połówki cytryny, który musimy najpierw wycisnąć.
Wycisk.
Dodajemy do tej sałatki sok z cytryny, ponieważ żelazo zawarte w naszej pietruszce najlepiej przyswaja się w kwaśnym środowisku i w obecności witaminy C. Cytryna da nam takie właśnie warunki.
Cytrynę łączymy jeszcze z oliwą z oliwek
Tak przygotowany sosik przelewamy do naszej sałatki, którą pozostaje nam już tylko lekko doprawić.
za pomocą pieprzu oraz soli.
Sałatka sama w sobie jest bardzo aromatyczna przy, dzięki zawartości ziół, dlatego nie musimy dodawać zbyt wielu przypraw. Tak oto powstała wspaniała libańska sałatka tabbouleh, która dostarczy Wam dużo zdrowego żelaza. I nasza praktyka dietetyka życzy nam
Smacznego!